Cześć początek. Chciałam Was przywitać w kolejnej edycji naszych wywiadów. Dzisiaj naszym, moim, Waszym gościem jest Szymon Kuczyński, jeden z głównych organizatorów Bazy Centrum. Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj dzisiaj razem z nami. Nie wiem, czy powinnam coś dodać jeszcze przedstawiając Cię, ale jak chcesz dorzucić swoje trzy grosze, to jest teraz ten moment.
Kto ma wiedzieć, ten wie, więc jakby wiesz, tak jest.
Pozdro dla kumatych.
<laughs>
Dobrze, tej wersji trzymajmy. Szymon, zacznę od takiego pytania od córki pastora do syna pastora. Czy czujesz, że nazwisko i funkcja zobowiązuje? Czy czujesz, że to, że jesteś Kuczyński, to jest dla Ciebie jakiś taki swego rodzaju ciężar, czy może łatka, a może wręcz przeciwnie, może to Ci otwiera jakieś drzwi? Jak, jak się z tym czujesz?
Wiesz co, z tego co wiem, to jeszcze syn pastora to nie jest żadna oficjalna funkcja, więc jednak nie tak bym to traktował.
Niby nie.
<laughs> Ale no, na pewno jest to coś, co zwłaszcza tak w tej pierwszej części mojego życia było bardzo jakby takim dużym elementem, który gdzieś tam próbował mnie definiować, kim jestem i przede wszystkim w oczach innych ludzi, nie?
Mhm.
Więc ja patrzyłem na to przez całe gdzieś tam swoje życie jako nie na coś pozytywnego, nie? Tylko jednak coś, co gdzieś próbuje mnie określić i jakby ludzie mają swoje wyobrażenie, kim syn pastora powinien być.
Mhm. Mhm.
I kiedy robisz te dobre rzeczy, no to wiesz, powiedzą ci, no zaraz będziesz pastorem, super i to dlatego, że tam tacy rodzice, a jak robisz złe rzeczy, no to dlatego, że wiesz, też jesteś synem pastora i to też jest nie tak, nie? Więc, że tak powiem, dla mnie zawsze było to gdzieś trudne z tego względu, że ja potrzebowałem w swoim życiu mieć poczucie takiej czystej kartki i tego, że ja mogę decydować o tym, kim jestem, jak będzie wyglądać moja przyszłość i jakby co mnie określa, nie?
Mhm.
No i to też trochę łączyło się z tym, że musiałem w jakiś sposób odsunąć się od środowiska kościelnego w pewnym momencie, żeby gdzieś tam jakby odkryć,
Mhm. Zdefiniować siebie na nowo.
tak, zdefiniować siebie, kim jestem.
Mhm.
Tak się też złożyło, że w tym okresie gdzieś tam Bóg się o mnie upomniał i nawróciłem się, bo to mówię o takim autodestrukcyjnym okresie mojego życia gimnazjalnym.
Mhm.
Ale kiedy się upomniał, ja stwierdziłem, że naprawdę to, co chcę robić i to, czym chcę, czego chcę być częścią, to jest właśnie też no, Jego Królestwo, Kościół, służba i, że tak powiem, już na własnych zasadach gdzieś tam ruszyłem z powrotem, nie?
Mhm. Okej. Mhm.
No i już Teraz, kiedy jestem, wiesz, już w tym miejscu, w którym jestem, już rzadko kto kiedy mówi do mnie, wiesz, o, syn pastora, nie? W sensie,
Nazywają cię tą funkcją bądź niefunkcją.
tak.
Mhm.
Jestem Szymon teraz.
Jesteś Szymon, okej.
<laughs>
Mm. Ja pamiętam Szymona z czasów, kiedy jeszcze na warszawskim Składzie Soli, czyli dla niewtajemniczonych na spotkaniu młodzieżowym w Nasiennej, e, głosiłeś.
Tak jest. Mhm.
E, a dzisiaj to już nie są spotkania młodzieżowe, chociaż z tego się też nie wycofałeś, e, ale widzę, że stajesz przed całym kościołem.
Mhm.
E, I chciałam Cię zapytać e, o to, czy czujesz dużą różnicę, jakąś taką inną odpowiedzialność, kiedy stajesz przed młodzieżą, a przed tak naprawdę całym przekrojem, jeżeli chodzi o pokolenie. I czy czujesz, że to starsze pokolenie jest gotowe uczyć się od tego młodszego, czy oni widzą w tobie autorytet?
Mhm. Mm. Okej, czyli najpierw czy, czy, czy widzę różnicę?
Tak, to jest złożone pytanie.
Tak, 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 więc e, najpierw czy widzę różnicę?
<laughs> To jest złożone pytanie.
No, e, jest różnica zdecydowana, nie? Na zasadzie e, młode pokolenie i grupa młodzieżowa, czyli też to miejsce, w którym właśnie zaczynałem głoszenie, e, jest dużo mniejsza i dużo bardziej, e, że tak powiem, zrozumiała dla osoby, która głosi, nie?
Mhm.
W sensie, jeśli ja jestem częścią młodzieży, jedynej, jedyni ludzie, do których głoszę, to jest młodzież, nie?
Mhm.
To dużo łatwiej nam złapać jest tą nić porozumienia i dużo łatwiej mi się wczuć w to, co e, ludzie przeżywają, jakby czego doświadczają.
Mhm.
Dużo jest to mi bliższe, nie?
Mhm.
E, Więc na pewno to było coś takiego, co też było wyzwaniem, ale na pewno było czymś dużo prostszym i, i ten dystans był dużo łatwiejszy do pokonania, nie?
Mhm.
Jakby zawsze to jest wyzwanie, żeby dotrzeć do ludzi, do których mówisz.
Jasne.
Wiesz, oni muszą ci zaufać, chcą, wiesz, no mówisz, nie wiem, po pół, go, pół godziny mówisz i ktoś, no, musi chcieć cię posłuchać, nie?
Tak, no jego decyzja, tak.
Jeśli chodzi o Kościół, to myślę, że ja mam doświadczenie z jednej strony takie, wiesz, nie aż takie proste, bo to jest Kościół wielopokoleniowy, a jesteśmy już trochę przyzwyczajeni do tego, że Kościół wielopokoleniowy to jest też pewne wyzwania, które gdzieś tam z, z tego wynikają.
Mhm. Owszem. Mhm.
Ale druga też część, jakby ta druga strona jest taka, że jednak jestem z Warszawy i troszkę to warszawskie podwórko jest inne niż, niż to nasze zróżnicowane środowisko, nie?
Mhm.
W sensie...
A możesz trochę rozwinąć tą myśl, co masz tutaj?
Wiesz co, to są moje doświadczenia, które ja mam z mojego kościoła i też z kościoła, kościołów, w których głosiłem.
Mhm.
Czuję, że jest pewnego rodzaju otwartość, ale, ale jest, są też wymagania, nie?
Okej.
Nie każdy może gdzieś tam wyjść na scenę i nie każdy zostanie, że tak powiem, przyjęty.
Mhm.
Na zasadzie ludzie nie zaangażują się w, w kazanie każdej innej osoby. Jak rozmawiam z innymi ludźmi, którzy są często, nie wiem, z jakby innych części Polski albo z innego rodzaju kościoła, które mają inną charakterystykę, Mogą powiedzieć mi, że, że, że nie, że nie ma tej otwartości, albo a może gdzieniegdzie jest nawet większa, nie?
Mhm. Mhm. Jasne.
Więc, więc po prostu chodzi mi o to, że mówię z mojego doświadczenia, nie?
Mhm.
E, więc mam takie poczucie, że ludzie są w pewnym stopniu otwarci, ale wymagający. Chcą, e, chcą tego, żebyś spróbował się w nich wczuć,
Mhm.
a nie przemawiał do nich jako ta osoba, która, wiesz, wie najlepiej i teraz chce jakby, wiesz, że tak powiem, poustawiać wszystko, nie wiem, a czy to w swoim kościele, czy w życiu ludzi, a wiesz, a jeszcze ktoś spojrzy i że nie wiem, nie masz takich doświadczeń, nie masz rodziny, nie masz dzieci, co ty młody wiesz, nie?
Rozumiem. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale ja mam takie doświadczenia, że kiedy mm, próbuję się wczuć i, że tak powiem, zrozumieć też tą perspektywę osoby, do której mówię i wiesz, jakby to porównywać, nie stoję na górze i wołam, jak to ktoś ma żyć i jak ma tam na tą górę wejść, nie?
Mhm.
Tylko gdzieś tam próbuję zawsze stanąć obok tej osoby, trochę wyruszyć w nią.
I bardziej towarzyszyć jej w procesie niż być nauczycielem.
Dokładnie, bo jakby to jest też taki problem, myślę, że niektórych mówców y, młodych y, mają poczucie, że jedno kazanie zmieni całkowicie życie i wywróci, wiesz, myślenie ludzi, a to jest jednak bardziej taka praca, wiesz, długoterminowa, nie?
Mhm. Mhm.
Jakby gdzieś tam próbujesz dotrzeć do ludzi, jakby zmieniać to myślenie i gdzieś pokazywać inną perspektywę.
Mhm.
Ale uważam, że młodzi mówcy też mają jeszcze coś takiego, co jakby rozbraja starsze pokolenie.
Okej.
Znaczy jedno to jest to, że bardzo często są dużo lepiej przygotowani niż starsi mówcy, bo technicznie, tak, ponieważ myślę, że są bardziej osłuchani, jakby więcej mogą słyszeć kazań, nie wiem, z zagranicy albo po prostu jakby z innych kościołów.
Technicznie. Mhm. Mhm. Tak.
A druga rzecz jest taka, że skoro, wiesz, wyjdziesz i jesteś tą młodą osobą i nie wiem, i jakby ten dystans jest większy, to musisz być lepiej przygotowany, żeby go, go przebić.
Mhm.
A druga, druga rzecz to jest to, że mm, dużo częściej widzę wśród młodych ludzi szczerość, która, że tak powiem, przebija wszelkie takie, wiesz, granice i mury, które ludzie w kościele mogą mieć w trakcie słuchania, nie?
Mhm.
Jakby dla mnie takimi w ogóle wzorami, jeśli chodzi o szczerość w kaznodziejstwie, to jest Karol Michała, Michalak i, i Kuba Robaczek.
Pozdrawiamy ich obu.
Pozdrawiamy ich bardzo serdecznie.
Mhm.
No i to mi po prostu, znaczy tak jak Karol to, to naprawdę robi po prostu na mnie zawsze wielkie wrażenie, to Kuba postawił tak wysoko poprzeczkę, że to jest, wiesz, no, coś wyjątkowego na, na swoim kazaniu na bazie centrum.
Hmm.
I potem, kiedy gadam z ludźmi, przedstawicielami każdego pokolenia, to wiesz, każdy był po prostu rozbity tym.
Mhm.
Urzekł każdego, nie?
Mhm.
No.
Czy tak naprawdę to, co, co wyróżnia młode pokolenie, to to, że nie ma już chyba potrzeby odgrywania jakiejś roli, nakładania, budowania jakiejś kreacji tak naprawdę, tylko karta szczerości jest po prostu mocno rozgrywana.
Tak, no, myślę, że to jest, wiesz, też czegoś, znaczy to jest tak, starsze pokolenie czuło, że musi tak robić, a samo się tym znudziło.
Mhm.
W sensie ja wychowywałem się w czasach, kiedy pastor, kiedy już odsłaniał swoją ciemną stronę, wiesz, życia, to jakby to już jest taki klas, klasyka.
Mhm. Mroki tam się jakieś, tak.
Mówił prawie każdy to samo, czyli no ja też jestem taki jak wy i kiedy ja jadę samochodem i są korki, to potrafię, nie wiem, wydrzeć się na kogoś i tak dalej, więc moje życie nie jest doskonałe, nie?
Mhm. To też. Mhm. Mhm.
Ale no jakby tak naprawdę jest dużo więcej obszarów, w których jakby się zmagamy i kiedy będziemy w kościele mogli być z tym otwarci i pokazywać prawdziwych siebie, no to jakby wierzę, że popchnie nas to do przodu, nie? Że, że
Nagle okazuje się, że krzyczenie przy kierownicy nie jest największym grzechem.
no nie jest największym problemem, w ogóle nie jest tematem, wiesz, o którym <laughs> trzeba gadać, nie?
Też no właśnie. Mhm. No rozumiem. Okej. To, to jest, to jest ciekawa perspektywa. E, chciałam Cię podpytać e, o tegoroczną bazę centrum, e, bo w tym roku stanąłeś jako główny organizata- organizator razem ze swoją siostrą.
Hmm.
E, chciałam Cię zapytać o zmianę perspektywy, o wyzwania, o to, co Cię najbardziej zaskoczyło, e, co wymagało najwięcej pracy, żebyś trochę tak odsłonił to, pokazał od kuchni.
Mhm. E, dobra, no to są dwie rzeczy, takie dwa, dwie dziedziny, w których gdzieś tam czułem największe wyzwania w związku z, z, z wejściem w tą nową rolę i wzięciem odpowiedzialności za bazę centrum.
Mhm.
Jedna to rzeczy, które były dookoła mnie, czyli te rzeczy zewnętrzne, a drugie to jest to, co ja musiałem przeżyć w sobie.
Mhm. Mhm.
Nie? I ja od dzieciaka jeździłem na konferencje, najlepiej znałem e, zimowy zjazd najpierw i, i bazę centrum.
Mhm.
I widziałem to, wiesz, ten przełomowy okres, kiedy nagle zimowy zjazd zaczął, stał się eksodusem i wiesz, weszli na wielką, na wielką halę i potem, kiedy baza centrum też wyszła, kiedy po prostu, no, widziałem, jak ci liderzy, jak, jak Daniel, jak Macieje po prostu wprowadzają te, inną jakość, tak, jakby robią coś, o czym nam się gdzieś tam nie, nie śniło, nie?
Tak. Mhm. Inną jakość tak naprawdę. Mhm. Tak.
E, I to było, wiesz, wysoko postawiona poprzeczka. I teraz, kiedy ja przyjąłem bazę centrum, jesteśmy już po dwóch latach pandemii.
Mhm.
Część, część ludzi, którzy jeszcze parę lat temu się angażowali, już w tym czasie pandemii przestali być częścią bazy centrum i, że tak powiem, musieliśmy włączyć nowe pokolenie, młode, nowe pokolenie do tego, żeby poniosło dalej gdzieś tam tą, tą konferencję, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby nagle pytanie, czy wiesz, czy, czy sprostamy, nie?
Mhm.
I coś, co było dla mnie taką uwalniającą myślą, to była myśl o tym, że to nie jest tak, że ja i Monika tworzymy dzieło, które jeśli będzie wystarczające, jeśli my będziemy wystarczający, to Bóg się przyzna. Nie?
Mhm.
Jakby nagle zobaczyłem to zupełnie inaczej. To jest tak, że Bóg ma swoje dzieło, które kontynuuje od kilkunastu lat, nie? I używa różnych ludzi i cały czas pcha to gdzieś do przodu. Nie? I teraz pytanie, czy my chcemy się przyznać do tego, co On robi.
Mhm.
I wiesz, i kiedy ja czuję, że to jest Jego dzieło, a ja się mogę do tego przyznać i mogę w tym uczestniczyć, a nie to jest moje dzieło, do którego może Bóg się...
Jest trochę inny ciężar.
To jest inny ciężar. To jest coś takiego, ja mam lęk wysokości, nie?
Mhm. Mhm.
I to taki głupi, że czasem nawet w centrum handlowym e, na schodach ruchomych nagle mnie ściska.
Okej. Ale tutaj jeszcze na tym krześle...
Tu jest okej, bo mam jeszcze schodki, tu wiesz.
Okej, jeszcze w miarę stabilnie. <laughs> Okej.
E, ale mam też coś takiego, że jak nawet jestem na, na wspinaczce, ale czuję, że mam, e, jak to powiedzieć, e, kaftan bezpieczeństwa, ktoś mnie asekuruje, to już jest spoko.
Kaftan bezpieczeństwa. Okej.
Więc jakby czułem, że jest głęboka woda, ale czułem się bezpiecznie, nie?
Mhm. Okej.
Więc to było to wewnętrzne, a zewnętrznie no to jedno, no to jest właśnie pandemia.
Mhm.
Pytanie podstawowe, czy, czy ludzie jeszcze chcą w ogóle konferencji?
Mhm.
Czy, y, czy ludzie przyjadą, nie? Y, Czy odpowiem na ich potrzeby? No i kolejne, no właśnie to, czy młodzi ludzie, którzy nie byli, wiesz, od momentu, kiedy jeszcze byliśmy w kościele, potem była coraz większa, nowe miejsce i tak dalej i mają to doświadczenie, czy oni sobie poradzą z tym, nie?
Tak. Tak. Mhm. Mhm.
No i dla mnie jednym z największych wyzwań było to, żeby znaleźć odpowiednie tempo dla różnych ludzi, którzy współtworzyli tą konferencję, tak żebyśmy byli w stanie zrobić wspólne dzieło, żebyśmy z jednej strony mogli, wiesz, każda osoba, żeby mogła, wiesz, wykorzystać swój potencjał, a z drugiej strony, żeby się nie zajechać i nie zrobić czegoś, co, co, nie, co jest poza naszym, wiesz, naszymi możliwościami.
Mhm. Mhm. Żeby na koniec się jeszcze lubić.
Amen, nie? <laughs> I wiesz, i to jest coś takiego, że jakby dla mnie wielkim wyzwaniem było też to, żeby po prostu powiedzieć sobie w niektórych sytuacjach, to są nasze możliwości, nie musimy skakać w każdym dziedzinie jakby, wiesz, ponad poprzeczkę.
Mhm. Mhm.
Czasami może trzeba zrobić krok w tył w niektórych rzeczach, tak żebyśmy wszyscy byli razem i żebyśmy to przeżyli i żebyśmy nie tylko przeżyli, ale żebyśmy też z tego czerpali, nie?
Jasne. Mhm. Mhm. Mhm.
I wiesz, i teraz mamy ludzi, którzy są z doświadczeniem konferencji i chcą robić kolejną i to jest coś, co no, na maksa mnie jara.
Super. Mm, Ale muszę zadać to pytanie, bo y, jako osoba, która przejmuje konferencję, zawsze zastanawiam się, e, ludzie przychodzą z pewnego rodzaju oczekiwaniami. Czy czułeś właśnie taką presję, że okej, musimy, to musi tak wyglądać, to musi mieć taką formułę, bo też zdaję sobie sprawę z tego, że zderzyłeś się z właśnie, po pierwsze z oczekiwaniami, a po drugie z tym, że no nikt wcześniej nie robił konferencji po dwóch latach pandemii, gdzie tak naprawdę trochę nie wiadomo, czego, czego oczekiwać.
Mhm. Yy, Wiesz co, myślę, że to środowisko, w którym aktualnie po prostu też tworzyliśmy bazę centrum, czyli w dużym stopniu to jest nasz kościół na Siennej, też w bardzo dużym stopniu włączył się S K Północ i, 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 i ludzie z tamtego kościoła.
Mhm.
I cel był taki, żeby udostępnić ludziom tą przestrzeń, żeby zbudować konferencję, która po prostu odpowie na potrzeby, wiesz, tysiąca młodych ludzi, nie?
Mhm.
I stwierdziliśmy, że jesteśmy w stanie po prostu podjąć to ryzyko, nie? Że jakby mieliśmy wewnętrznie przekonanie, nie mieliśmy badań, wiadomo, no jakby po prostu byliśmy przekonani, że ludzie po tych dwóch latach pandemii bardziej niż strach przed tym, żeby wyjść, albo bardziej niż, wiesz, opory, żeby się spotykać z innymi ludźmi, wiesz, każdy z nas to trochę czuje teraz, kiedy, wiesz, jesteśmy w tych...
Okej. To wiadomo, jasne. Mhm. Mhm. Tak. Trzymamy coraz dystans, tak.
<laughs> Bardziej będą potrzebowali wspólnoty, jakby też takich przełomów w swoim życiu, tego, że przez te trzy dni skupią się na Bogu i ktoś będzie się skupiał też na ich problemach, na ich potrzebach, nie?
Mhm. Mhm.
I jak się okazało, że tak powiem, mieliśmy rację, czy, czy, czy jakby udało się to, nie?
Okej.
Po prostu ludzie przyjechali i doświadczyliśmy tak wielkiego, wiesz, głodu, tak wielkich oczekiwań, tak wielkiego zaangażowania, że to było no, więcej niż się spodziewaliśmy.
Mhm. Trochę wyprzedziłeś moje kolejne e, pytanie, bo chciałam Cię zapytać właśnie o to, czy masz takie poczucie, że ludzie, którzy przyszli e, po tej takiej pandemicznej przerwie, ta młodzież tak naprawdę, bo e, wpadłam na bazę zobaczyć, e, jak to wszystko wygląda e, i, i miałam wrażenie, że ludzie są maksymalnie po prostu głodni tego, żeby być razem, jakby jedno, żeby być na konferencji, ale też tak na zasadzie relacyjnie.
Hmm.
Nie wiem, czy też miałeś takie poczucie, czy po prostu ja nagle zrozumiałam, że już nie mam dwudziestu lat, więc też miałam troszkę inną perspektywę na to wszystko, ale jestem ciekawa, jak, jak ty to też odbierałeś.
Hmm. Nie, no byli, byli na maksa głodni, nie? W sensie naprawdę to było coś śmiesznego, bo pierwszego wieczoru e, na rozpoczęciu jeszcze ludzie nie wyszli do przodu, bo nikt tego nie powiedział ze sceny, że zespół uwielbienia ani prowadzenie, nikt nie powiedział, żeby wyszli do przodu.
Mhm. Mhm. Okej.
I my się zastanawialiśmy, wiesz, a czy o co chodzi. Więc jakby ten pierwszy element był taki, że byli troszeczkę zestresowani, że jeszcze, wiesz, ludzie wczuwali się w nową, nową, nową rzeczywistość.
Mhm. Mhm.
Ale już po prostu od kolejnej sesji, od, od, od kolejnej przestrzeni na taką modlitwę uwielbienia, widzieliśmy, jak ludzie po prostu, wiesz, jak puszczają granice, nie?
Mhm.
Po prostu to było coś wyjątkowego i, i jakby te przełomowe modlitwy, te potem świadectwa, które, które słyszeliśmy, no to było, to było coś wyjątkowego, nie? W sensie naprawdę ludzie mieli taką wielką potrzebę znaleźć jakiś przełom w swoim życiu, też jakąś taką, y, znaleźć trochę nadziei, jakiegoś takiego, wiesz, takiego oży- ożywienia, nie? I, i, i no nie, no to nie wiem, co jeszcze mogę o tym powiedzieć.
Mhm, rozumiem.
<laughs>
Słuchaj, my- myślę, że, że wyczerpaliśmy ten temat. E, Naszym tegorocznym e, tematem e, konferencji Początek e, jest nadzieja. Więc zadam pytanie, na co w tym roku Szymon ma nadzieję i w życiu e, prywatnym, osobistym, e, zawodowym, kościelnym. Na co masz w tym roku nadzieję?
Na, na czym mam nadzieję? Na, no, na co mam nadzieję, tak.
Na co masz nadzieję, tak? Czego wyczekujesz?
W moim osobistym, tak, życiu i w kościelnym, globalnie, pokój na świecie, te sprawy.
Słuchaj, no y, daję, daję ci po prostu, wiesz, tak. Ważny w tym momencie jest akurat bardzo.
Wiesz co, tak, to prawda. Jedna rzecz, na którą mam nadzieję, na przykład w kontekście Kościoła, to jest to, że Kościół stanie się mniej taki autotematyczny, że przestaniemy tak bardzo zwracać uwagę na siebie, a uda nam się coraz bardziej też nieść tą nadzieję na przykład ludziom właśnie dookoła nas i, i, i jakoś czynić taką zmianę na świecie.
Mhm.
To jest coś, wiesz co, myślę, że tak i jakby nie chcę tego nawet jakoś traktować bardzo negatywnie.
Masz poczucie, że się zamknęliśmy w kościele?
Może był taki okres pandemii, kiedy trochę musieliśmy lizać swoje rany i jakby trochę pozbierać się i spojrzeć na pewne rzeczy na nowo.
Mhm. Mhm.
Wiem, że wiele osób miało tak po prostu w swoim życiu.
Mhm.
Ale myślę, że tak, że jest też czas zadbać o ludzi, którzy są dookoła nas, nie?
Mhm.
I, i myślę, że to jest jedna taka rzecz, na którą mam nadzieję. Inna rzecz to jest to, tak w moim osobistym życiu, to żeby, no to takie życiowe rzeczy fajnie wyszły.
Mhm.
Związek, skończenie szkoły i te sprawy, to zawsze fajnie, żeby to wyszło.
Trzymamy kciuki za to.
I tak, a z takich duchowych, hmm, chciałbym e, może nie robić właśnie więcej już rzeczy, kolejnych projektów i tak dalej, ale w tym, co robię i w tym, za co jestem odpowiedzialny, chciałbym e, bardziej naśladować Jezusa i, że tak powiem, e, być bliżej tego celu, tych, te, tej wizji, która jest, jest z góry, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest gdzieś tam taki, taki mój cel na przyszły rok.
Okej. Słuchaj, to życzę, żeby to się wydarzyło już w tym roku. Dziękuję Ci bardzo za, za ten wywiad. E, Was z kolei zapraszam do tego, żeby obserwować nas na naszych wszystkich kanałach, na Spotify, YouTubie, Facebooku, Instagramie. Znajdziecie tam e, wywiady i wiele inspirujących treści. A Tobie już dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy, że byliście razem z nami. Jeżeli chcesz wesprzeć to, co robimy, na ekranie pojawi się teraz numer konta oraz kod Q R, który przekieruje Cię do szybkich płatności. Śledźcie naszego Facebooka, Spotify'a, YouTube'a, Instagrama i do zobaczenia.